Jezu! Znowu, przepraszam. No mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Mam wreszcie ten internet. Telefon. Musieliście trochę poczekać, wiem. I za to was przepraszam. Najmocniej. Jak mnie już oglądacie, to jest spoko. To jest spoko, już nie będzie takich ladżów. Co nie? Takich ladżów, co nie? Tak mindfuck, co nie? Kurczę. Co tu mi jeszcze przychodzi? Okej. No to po prostu z Face'a. No fajnie, chyba ktoś już nie, nikt nie ogląda. Super. A zaraz zacznie ktoś oglądać, zobaczycie. Cóż, 3 lajki? Co to tak możliwe? Dwie osoby już mnie oglądają, super. Ale tak, zobacz, ile mam subów. No i dalej gramy, jak powiedziałem. Techno, zobacz, ile mam subów. Zaskoczy cię to. 52 suby. Suby, suby, suby. <laughs> 52 suby. O, o. No i sorry za tamto, wiecie. Awarie były, awarie to jakie. Dobra, tyle mi drewna powinno wystarczyć. Trochę cave'u. Trochę cave'u widzę, to się nie martwię. Trzy tutaj chyba dobrze, co nie? Dobra, idziemy.